Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na osiedlu Zielony Gaj w Świniarsku w gminie Chełmiec. Wiosna to najlepszy okres na podjęcie decyzji o zakupie nieruchomości. W biurze dewelopera osiedla Zielony Gaj możecie Państwo nabyć zarówno domy wolnostojące, segmenty, mieszkania, apartamenty, również i działki. Zapraszamy bardzo serdecznie na targi budownictwa w dniach 21 i 22 marca bieżącego roku. Będziemy na tych targach i będziemy mogli się spotykać i rozmawiać z Państwem na temat naszych ofert. Serdecznie zapraszamy.
Nasze nieruchomości to nie są tylko budynki, to przede wszystkim miejsce dla ludzi. Budujemy, współpracując z klientem i dbamy również o środowisko. Dbamy o to, żeby to miejsce było jak najbardziej zielone i najbardziej komfortowe do życia dla tutejszych mieszkańców. Jeżeli jesteście więc Państwo zainteresowani zakupem naszych nieruchomości, chcecie poznać, jak pracujemy i poznać nasze oferty, zapraszamy bardzo serdecznie na targi budowlane.